Pionowy film przedstawiający popiersie młodego mężczyzny ubranego w czarny golf. W lewym uchu widoczny jest jego kolczyk. Przez cały czas trwania filmu kadr się nie zmienia. Wypowiedzi przedzielają grafiki z pytaniami. Kim jesteś? Jak wygląda twój dzień? O czym marzysz? Czujesz się w jakiś sposób oceniany? Jak według ciebie jest postrzegana generacja Z? Jak chciałbyś, żeby generacja Z była postrzegana? Dlaczego zdecydowałeś się wziąć udział w tej kampanii? Jak często zdarza ci się oceniać drugą osobę? Co wiesz na temat spotkań Jana Pawła II z młodymi ludźmi?
Cześć, ja nazywam się Kacper, mam 19 lat. Aktualnie studiuję, pracuję, prowadzę własną firmę i działam w samorządzie studenckim na Polsko-Japońskiej Akademii Technicznej. Zazwyczaj rano wstaję do tej takiej pracy etatowej, bo studiuję weekendowo. Po pracy zwykłej zazwyczaj siadam albo do obowiązków związanych z samorządem uczniowskim, albo z pracą i zazwyczaj tak do 20, 23. Marzę o tym, żeby tworzyć rzeczy, które będą pomagać ludziom, żeby rzeczywiście mieć wpływ na życie ludzi, na to, jak wygląda ich na przykład codzienność. Tak, zdecydowanie, z racji tego, że zacząłem działać społecznie w bardzo młodym wieku, bo kiedy miałem 12-13 lat i chodziliśmy na przykład do firm o różne współpracę, partnerstwa, to wiele razy spotkałem się z tym, że patrzono na nas z góry, na takiej zasadzie, że o, przyszły dzieci, robią fajne rzeczy, ale może to nie to dla nas. Wydaje mi się, że jest postrzegana jako taka bardzo pretensjonalna, skupiona na sobie i taka bardzo leniwa. Patrząc po w ogóle osobach, z którymi współdziałałem, to jest generacja, której najbardziej zależy na świecie wokół ich i chcą naprawdę bardzo mocno działać. Bardzo dużo ludzi nie wie, jak zacząć, dlatego nie zaczynają, ale jeżeli da im się odpowiednie narzędzia, to bardzo chętnie robią i zmieniają swoją okolicę. Z racji tego, że tak jak mówiłem, jest to dla mnie bliskie, spotkałem się z tym wiele razy i wiele razy pomagałem też ludziom radzić sobie z taką dyskryminacją ze względu na wiek, więc taką stereotypowym patrzeniem, więc dlatego też zdecydowałem się wziąć udział. Niestety dosyć często, bardzo często się łapię, że w momencie, kiedy dopiero pierwszy raz na przykład spotykam daną osobę, to takie pierwsze wrażenie w ułamku sekundy jest robione, ale bardzo szybko staram się jakby wyeliminować to i najpierw porozmawiać i zrobić ocenę taką na podstawie tego, co ta osoba robi, co sobą reprezentuje, a nie jak się prezentuje. Sam osobiście nie miałem do czynienia, ponieważ Jan Paweł II zmarł 2 dni przed moimi narodzinami, ale widziałem i rozmawialiśmy na temat jakby wkładu, jaki zostawił po sobie, czy to Światowe Dni Młodzieży, które też parę lat temu były organizowane w Polsce. Więc uważam, że ten wkład jest widoczny, ale sam nie miałem go aż tak bardzo okazji poczuć.
Plansza przedstawiająca grafikę białego koła na czerwonym tle, w środku którego znajduje się napis #Zobacz osobę. Poniżej logotypy Centrum Myśli Jana Pawła II, Instytucja Kultury Miasta Stołecznego Warszawy.